Jednostki naukowe pozyskiwać środki. Tylko warunkiem jest to, że Państwo będą cyfryzować zasoby, udostępniać je.
Dzisiejsza konferencja jest to konferencja ogólnopolska FRiI Fundusze na Rozwój i Innowacje z podtytułem Nauka Biznes na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Podczas tej konferencji poruszane są bardzo istotne w tej chwili zagadnienia dotyczące nowego pro-, okresu programowania, czyli lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego i to zarówno z programu operacyjnego Inteligentny Rozwój, Polska Cyfrowa, R P O Województwa Zachodniopomorskiego.
Program operacyjny Inteligentny Rozwój na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego to program skierowany przede wszystkim do przedsiębiorców, ale też konsorcjów naukowych czy naukowo-przemysłowych. I jego celem będzie przede wszystkim pobudzanie innowacyjności gospodarki poprzez jak największe zaangażowanie przedsiębiorców do prowadzenia prac badawczo-rozwojowych.
Badania, które prowadzone są w jednostkach naukowo-badawczych, mają być ukierunkowane wprost na przemysł. No i to jest ogromne wyzwanie dla nas wszystkich, tak aby z jednej strony zidentyfikować, a z drugiej strony zmobilizować przedsiębiorców do finansowania tych prac badawczo-rozwojowych, bo jak wiemy, przede wszystkim przedsiębiorcy chcieliby środki inwestycyjne.
Część, duża część środków będzie kierowana na badania, prace badawczo-rozwojowe prowadzone przez przedsiębiorców. Znaczna pula będzie skierowana też na projekty inwestycyjne przedsiębiorców polegające na wdrożeniu wyników tych prac badawczych. W tym obszarze coraz większe zastosowanie będą miały instrumenty finansowe. Planujemy też znaczną część ukierunkować na budowanie otoczenia biznesu wspierającego powstawanie innowacyjnych pomysłów, a także będziemy obejmować wsparciem także sektor naukowy.
Regionalny Program Operacyjny w tej nowej perspektywie dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego ma być kontynuacją wsparcia z poprzedniego programu, z tym, że chcemy, aby był oparty na trzech płaszczyznach: gospodarka, infrastruktura i społeczeństwo, z, z nastawieniem, że te dwa a, obszary, infrastrukturalny i społeczny, też mają działać na rzecz, a, na rzecz e, gospodarki, czyli te działania, które będą podejmowały samorządy czy instytucje prospołeczne, mają realizować te działania tak, aby służyły gospodarce, a przede wszystkim firmom, bo to jest taka duża zmiana, która będzie też w tym wsparciu bezpośrednim dla firm, czyli identyfikacja i teraz jesteśmy w trakcie budowy takiego systemu, który będzie pozwalał na szczegółową identyfikację potrzeb firm, tak aby ta interwencja była wprost odpowiedzią na te potrzeby. No i tutaj komisja wprowadziła taką nową, nową nazwę, czyli inteligentne specjalizacje, więc w tym kierunku to będzie zmierzało.
Tylko chyba w Polsce dopuściła do sytuacji, w której de facto nie z programu rolnego, tym dokumentem jest program zintegrowanej informatyzacji państwa, ustalono, że
Najważniejszymi założeniami programu operacyjnego Polska Cyfrowa jest po pierwsze stworzenie dostępu do szerokopasmowego internetu, do szybkiego internetu o przepustowości co najmniej trzydzieści megabitów na sekundę, następnie utworzenie nowoczesnych i o wysokiej jakości usług publicznych, e-usług publicznych, a następnie stworzenie sytuacji, w której będzie możliwość wykorzystania przez obywateli tego szerokopasmowego internetu i usług stworzonych w zakresie programu.
Jeżeli chodzi o tą Polskę cyfrową i o rozwój Polski cyfrowej, to wydaje mi się, że to główną rzeczą jest rozwój gospodarczy w każdej dziedzinie, czy energetyce, czy, czy w przemyśle. I, i te innowacje, które tam powstają, pomysły, które powstają i mogą zostać zinformatyzowane, to one powodują rozwój tej Polski cyfrowej. Do tego dochodzi oczywiście też jeszcze sektor publiczny, o którym tutaj dzisiaj jest mowa, na który są ułożone w tej chwili dosyć duże, duże środki, to jest około miliarda euro. No i to powinno spowodować dalszy rozwój tego sektora.
dwudziestu do trzydziestu procent nasycenia, tak? Jakby
wszystkim na budowanie i rozwój kompetencji cyfrowych.
Już w tym roku mieliśmy trzy spotkania w związku z programem Horyzont dwa tysiące dwadzieścia. W tej chwili planujemy kolejne szkolenie. Będzie to szkolenie czwartego grudnia i też już od razu mogę zaprosić te, na to szkolenie przede wszystkim przedsiębiorców, do których ono będzie kierowane. Będzie, będzie można dowiedzieć się, w jaki sposób można złożyć wniosek do Horyzontu, gdzie można znaleźć pieniądze i na co.
To, co Państwo zdigitalizują. Jesteśmy co pewien czas poproszeni przez Komisję o dodatkowe wyjaśnienie.